Hi, hello. Dzisiaj króciutki test na temat Present Simple i Present Continuous, a właściwie różnicy między tymi czasami. Bardzo proszę, przyjrzyjcie się zdaniom i wstawcie tam Present Simple lub Present Continuous. Przypominam, to co jest rutynowym działaniem, to Present Simple, to co jest teraz, to Present Continuous. To tak z grubsza, <laughs> wszystkie inne detale omówię na poszczególnych przykładach. Are you ready? Let's begin then. Does Emma usually travel to foreign countries? W tym zdaniu present simple jest tam słowo kluczowe usually, wiadomo, że jest to słowo kluczowe do present simple. Zdanie jest pytające, w związku z tym użyliśmy operatora does. I'm not sure where Gavin is. I think he's watching TV in the living room. W tym zdaniu troszkę z kontekstu trzeba się domyślić, że chodzi o ten moment, czyli to, że w tym momencie właśnie on sobie ogląda telewizję. W związku z tym, jeśli w tym momencie, to present continuous. I stąd mamy takie zdanie. She plays tennis at least three times a week. Tutaj mamy wyrażenie, które mówi o częstotliwości, czyli to nasze wyrażenie na końcu three times a week. Zauważcie proszę, że w pierwszym zdaniu jest słowo usually, które będzie przed czasownikiem, natomiast jeżeli mamy wyrażenia takie określające częstotliwość, to one będą na końcu zdania, czyli jednowyrazowe przed czasownikiem, a wielowyrazowe na końcach zdań. So she plays tennis at least three times a week. Tutaj, jak zauważyliście na pewno, S w czasowniku, ponieważ przy trzeciej osobie liczby pojedynczej w czasie present simple mamy dopisać S do czasownika. How often does he get up before 6 a.m.? W tym zdaniu pytamy o częstotliwość, w związku z tym znowu będziemy mieć czas present simple i po raz kolejny użyta jest trzecia osoba liczby pojedynczej, żebyście dobrze <laughs> poćwiczyli ten operator does. Stawiamy go oczywiście przed osobą, tworząc pytanie, czyli mamy operator, osobę i dopiero potem czasownik w pytaniu, a czasami mamy też słowo pytające. Tutaj słowo pytające how often, czyli jeszcze raz słowo pytające, operator, osoba, czasownik. Taka będzie konstrukcja zdania pytającego w present simple.
Water doesn't boil at 30 degrees Celsius. W tym zdaniu mamy przeczenie z present simple. Water jest trzecią osobą liczby pojedynczej, stąd doesn't jest naszą pomocniczą formą do tworzenia przeczenia. I oczywiście present simple jest użyte dlatego, że w present simple mówimy o tym, co jest zawsze prawdziwe albo co jest prawdą taką naturalną lub fizyczną, chemiczną i do tej kategorii, powiedzmy, to zdanie możemy zaliczyć. Are you doing anything special this weekend? W tym przypadku mamy present continuous użyty. Oczywiście jest inwersja tam będzie, czyli czasownik to be, czyli are dokładnie, będzie przed osobą. I nasz czasownik, który mamy w nawiasie, otrzymał końcówkę ing, bo taka będzie oczywiście konstrukcja całego czasu present continuous. Natomiast użyliśmy present continuous dlatego, że mówimy o naszych planach na najbliższy czas, o czymś, co najprawdopodobniej już jest całkiem dobrze zaplanowane. Does she like coffee? W tym zdaniu to takie typowe, charakterystyczne zdanie z present simple. Użyliśmy czasownika like, który nie jest ciągły i nawet gdybyśmy chcieli, to nie bardzo da się go w present continuous użyć. The train leaves at 7. To zdanie, które mówi o tak zwanym timetable, czyli o rozkładach jazdy, czy wszystkie plany zajęć, jakiś program telewizyjny. To jest wszystko w kategorii timetable i te zdania, nawet jeśli tłumaczymy na język polski tak i brzmią trochę, jakby należały do przyszłości, to one zawsze są wyrażane w present simple. Stąd oczywiście the train leaves at 7. Tutaj też mamy S na końcu, ponieważ train to jest trzecia osoba liczby pojedynczej. They always go to school by bus. Też charakterystyczne zdanie, często występujące z czasownikiem go i z przysłówkiem częstotliwości always. Jeśli ten przysłówek występuje, to właściwie w większości zdań będziemy mieć present simple. O wyjątku powiem za chwilę, bo będziemy mieć taki wyjątek w tym naszym ćwiczeniu. His Spanish is getting better. W tym zdaniu mamy pięknie pokazany rozwój. Jeżeli coś nie kategoryzujemy jako powtarzalne, tylko jako rozwijające się, to powinniśmy użyć present continuous, bo z każdym dniem jest lepiej, więc z każdym dniem jest jakaś zmiana. To jest jakby non-stop akcja się działa. Okay. I'm having dinner with friends tonight. Po raz kolejny mamy zdanie, gdzie mówimy o planach na najbliższą przyszłość.
Proszę zwrócić uwagę na ten czas present continuous, gdzie dodaliśmy końcówkę ing do czasownika have. Have ma e na końcu. Jeżeli dodajemy końcówkę ing do takiego czasownika, to wtedy to n z końca czasownika znika przed dopisaniem ing. I ostatnie zdanie, które już wspomniałam troszkę wcześniej, to jest zdanie specyficzne. You are always coming late. Tutaj zauważyliście na pewno, że jest na końcu wykrzyknik. Jest tam jeszcze always, które zasadniczo jest charakterystyczne dla present simple, ale użyliśmy tego słówka w present continuous po to, żeby podkreślić jakieś zniecierpliwienie, jakieś nasze negatywne emocje związane z tą osobą, <laughs> która przychodzi i się spóźnia. Jeżeli chcemy tak zrobić, czyli jeżeli chcemy tą emocję taką ukrytą jednak przekazać, możemy to zrobić tą konstrukcją gramatyczną, czyli używając present continuous i słowa always. Okay. That's all for now. Thank you. And see you soon, I hope. Bye-bye.